Daniel Olbrychski, uznawany za wybitnego aktora, jest postacią, której życie zawodowe i prywatne budziło nieustanne zainteresowanie mediów. Filmowy debiutant, prawie hollywoodzka gwiazda, ceniony w kraju, wplątany w skandale i romans z Marylą Rodowicz. Poznaj historię z jego fascynującego życia. Uważany za jednego z najwybitniejszych aktorów swojego pokolenia, Daniel Olbrychski nie tylko zachwycał swoimi rolami, ale również jego życie prywatne wzbudzało ogromne zainteresowanie mediów. Ścieżka jego kariery, bogata i złożona, dostarczała dziennikarzom wielu tematów do poruszenia, a rubryki plotkarskie często gościły jego nazwisko. Daniel Olbrychski przyszedł na świat dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, dorastając w rodzinie o silnych tradycjach intelektualnych. Rodzice z dużą starannością dbali o jego wszechstronny rozwój i edukację. Już jako młody chłopak Daniel uczył się gry na skrzypcach, co jest instrumentem wymagającym dużego poświęcenia i cierpliwości, a także angażował się w różne formy aktywności sportowej. Ponadto jego zainteresowanie literaturą zaowocowało uczestnictwem w kółku recytatorskim, co zapewne wpłynęło na późniejsze umiejętności oratorskie i ekspresyjne, tak niezbędne w przyszłym zawodzie. Szybko znalazł się przed kamerą filmową, co skłoniło go do podjęcia decyzji o porzuceniu studiów na Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. Warto dodać, że P W S T to czołowa uczelnia w Polsce, kształcąca wielu znakomitych ludzi teatru i filmu. Olbrychski jednak dokończył edukację eksternistycznie, zdobywając dyplom w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Mimo że sam był bardzo krytyczny wobec swoich wczesnych występów, czemu dał wyraz wspominając pierwszą rolę w filmie Ranny w lesie, uznawał ten debiut za niezadowalający. Jednakże reżyserzy mieli odmienne zdanie na temat jego talentu. Już wkrótce Olbrychski został zaangażowany do udziału w Popiołach Andrzeja Wajdy, który jest jednym z najważniejszych polskich reżyserów, mającym na koncie wiele międzynarodowych sukcesów. Dzięki temu był obecny na prestiżowym festiwalu w Cannes. Jego talent zwrócił uwagę Nicholasa Raya, wybitnego amerykańskiego reżysera, pragnącego utorować Danielowi ścieżkę do światowej kariery filmowej w Hollywood. Niestety, z przyczyn politycznych związanych z ówczesnymi realiami P R L, Olbrychskiemu nie było dane opuścić kraju i rozwijać kariery za granicą. Wyraził swoją frustrację na łamach Gazety Wyborczej, mówiąc o polskim filmie jako instytucji prowadzonej przez służby bezpieczeństwa, której celem było ograniczanie ekspansji polskich artystów na światowe sceny. Na szczęście jego talent został doceniony również w kraju, gdzie szybko stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych aktorów, zyskując mnóstwo sympatii i będąc obecnym w wielu znaczących produkcjach, co umocniło jego pozycję w polskim kinie. Dla Daniela Olbrychskiego, choć jego kariera była ważnym elementem życia, nigdy nie znalazła się ona na piedestale, na którym brak miejsca dla innych wartości. Pragnął przede wszystkim cieszyć się życiem, nie rezygnując z różnorodnych przyjemności i rozrywek, które mu ono oferowało.
Jego obecność była pożądana, ludzie cenili jego towarzystwo, a wśród kobiet cieszył się szczególną popularnością. Wiele z nich marzyło, by obdarzył je swoim zainteresowaniem. Mimo to pierwszą żoną Olbrychskiego została Monika Dzienisiewicz, aktorka, która zdawała się być odporna na jego gwiazdorską aurę. W lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku przyszedł na świat ich syn Rafał. Jednakże narodziny dziecka nie zdołały zażegnać narastających konfliktów pomiędzy małżonkami. Relacja Olbrychskiego z Moniką nieustannie się pogarszała, a sam aktor zdawał sobie sprawę, że nowe uczucie może przypieczętować koniec jego małżeństwa. W końcu nadszedł moment, gdy przypadek skrzyżował jego ścieżki z Marylą Rodowicz. Od pierwszych chwil między nimi zrodziła się silna więź, a ich romans kwitł w cieniu skandalu. Monika Dzienisiewicz szybko nabrała podejrzeń, że coś w ich małżeństwie jest nie tak. Jej niepokój urzeczywistnił się, kiedy odkryła, że jej mąż spotyka się z inną kobietą w hotelu. Rodowicz wspominała w książce Życie Marii Antoniny dramatyczny moment, kiedy to Monika przybyła do hotelu, dowiedziała się o numerze pokoju i zapukała do drzwi, domagając się wyjaśnień. W środku Olbrychski i Rodowicz skryci jak myszki pod miotłą przez długie godziny nasłuchiwali jej awantury. Niedługo potem Olbrychski opuścił wspólny dom, choć uzyskanie rozwodu zajęło kilka lat, dopóki jego żona nie wyraziła na to zgody. Romans z Rodowicz również nie miał szczęśliwego finału, gdyż piosenkarka związała się później z Andrzejem Jaroszewiczem, znanym rajdowcem i synem byłego premiera. Wokół rozstania krążyło wiele pogłosek, w tym te o rzekomych rękoczynach pomiędzy Olbrychskim a Jaroszewiczem. Sam Jaroszewicz w rozmowie z Vivą prostował te plotki, opisując zdarzenie, jakoby Olbrychski wpadł w szał i uderzył go, gdy odpoczywał na kanapie, nieświadomy sytuacji. Entuzjastyczne i burzliwe uczucie między Marylą i Danielem zakończyło się, pozostawiając po sobie jedynie wspomnienia. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym Daniel Olbrychski, znany polski aktor, przysięgał miłość przed ołtarzem dziennikarce Zuzannie Łapickiej. Jednak i ten związek nie zdołał sprostać próbie czasu. Jednym z głównych powodów rozpadu małżeństwa był romans Olbrychskiego z Barbarą Sukową, utalentowaną niemiecką aktorką, którą poznał w trakcie pracy nad filmem Róża Luksemburg. Sukowa, pełna nadziei na głębszą relację, szybko poinformowała Olbrychskiego, że spodziewa się jego dziecka. Otwarcie wyznała, że jest zakochana i pragnie związać się z nim na stałe. Olbrychski jednak nie podzielał jej uczuć i postanowił nie angażować się w tę relację. Zdruzgotana Sukowa zdecydowała się na nowy start i wyjechała do Stanów Zjednoczonych, gdzie wyszła za mąż. Wraz z nowym życiem zerwała wszelkie kontakty z Olbrychskim, również zabraniając mu kontaktu z ich synem Wiktorem. Dopiero wiele lat później, kiedy emocje opadły i sytuacja dojrzała, mogło dojść do spotkania ojca z synem.
Spotkanie to okazało się niezwykle poruszające dla Olbrychskiego, który w rozmowie z dziennikarzami przyznał, że odnalezienie się po tak długim czasie było wyjątkowym doświadczeniem, tym bardziej, że przez wiele lat mieli znacznie utrudniony kontakt. W dwa tysiące trzecim roku Olbrychski ponownie stanął na ślubnym kobiercu, tym razem z teatrolożką Krystyną Dębską. To przy jej boku aktor odnalazł w końcu szczęście, które unikało go przez tyle lat. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce niemal piętnaście lat wcześniej, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, w hotelowej restauracji, gdzie zostali zapoznani dzięki Agnieszce Osieckiej. Wówczas Dębska była świadoma, że Olbrychski ma jeszcze wiele nierozwiązanych spraw na głowie, dlatego nie chciała komplikować jego życia. Jednak kiedy ich drogi przecięły się ponownie pięć lat później, zdecydowała: jeśli miałaby kiedykolwiek wyjść za mąż, to tylko za niego. Słowa te zostały dotrzymane. Ich ślub był intymny i owiany tajemnicą, ponieważ Dębska postawiła sobie za cel uniknięcie wścibskich paparazzi. Po latach wspominała w magazynie Twój Styl, że z mężem doskonale się rozumieją i są sobie bardzo bliscy. Podkreślała, że najważniejsze było odnalezienie się nawzajem i budowanie życia pełnego pasji i miłości, co uważa za niezwykłe szczęście.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.